Słuchajcie, no ale podstawy, podstawy, czyli Xbox Live to przede wszystkim łatwa, intuicyjna obsługa, łatwość nawiązania gry. Wchodzimy, Krooger, wchodzisz na Xbox Live, patrzysz, o, jest Hubert, gra w Battlefielda, jeden ciach, tutaj ruch, dołączasz, gramy razem, tak, oczywiście.
I gramy razem, tudzież przeciwko sobie.
System doboru przeciwnika, matchmaking, ile razy nie wiem, poprzednio grałem, kupowałem na przykład gry 3 miesiące po premierze, wchodzę na serwer, oczywiście 3 headshoty w ciągu pierwszych 5 minut grania. Matchmaking ma przede wszystkim umożliwiać wam to, żeby móc grać na wyrównanym poziomie też z ludźmi, którzy są na podobnym etapie poznawania gry. No i różne tryby online.
Ale jak wiemy, ludzie, gracze, którzy lubią się pastwić nad tak zwanymi dziennikarzami też między innymi, ludźmi, którzy chcą sprawdzić sobie tryb multiplayer, zakładają nowe gamer tagi, okazuje się, że są teoretycznie wirtualnymi noobami, ale wtedy zaczyna się zabawa jednak <laughs> niezbyt przyjemna i zostajemy wyrzuceni po prostu z zerową ilością fragów.
Tak, natomiast jeszcze może Krooger, jak nie lubisz dostawać wciery, to zawsze kooperacja ze znajomymi oczywiście, bo wiadomo, że...
Gdyż nie gram z nieznajomymi.
Okej, poprosimy o zmianę. Okej. Rynek. Rynek, czyli centralne miejsce Xbox Live, tak jak centralne miejsce każdego miasta, tam gdzie toczy się życie, czyli tam gdzie gracze mogą ściągać swoje ulubione gry, gdzie mogą zobaczyć trailery, wypróbować wszystko to, co się będzie działo na Xbox Live przez najbliższe tygodnie.
I jak wiemy, nie wszystko jest płatne tak naprawdę. Dużo rzeczy jest bezpłatnych, są to właśnie dema, różne dodatki, gadżety do konsoli, do dashboardu.
Krooger, pytanie za 100 punktów. Ściągnąłeś zbroję konia w Oblivionie?
Zbroja dla konia to była i jest to bardzo <laughs> dwuznaczne określenie zbroja dla konia, ale no ściągnąłem.
Dla twojego wierzchowca zatem zapytam.
<laughs> Nie wnikajmy tutaj w takie <laughs> ciekawostki, jak go nazywam, natomiast rzeczywiście zbroja dla konia.
Jest takim przebojem, czy ktoś na sali dokonał takiego zakupu? Ktoś ma? Może się pochwalić w Oblivionie? Tak, o, poligamia, to chyba przez przypadek coś tam się kliknęło i...
Tak, coś. Zakupił Microsoft Points, zaczął machać padem i zakupił zbroję dla konia, także okej.
Tak, dobrze, że jeszcze nie było wtedy Kinecta, bo nie wiem, co by kupił. To by było.
Xbox Live Arcade to mój bardzo ulubiony element konsoli, ponieważ jak większość z Was lubi wydawać pieniądze, bardzo cieszę się, że są tutaj Microsoft Pointsy, a nie podłączona moja karta kredytowa, bo myślę, że wtedy byśmy się tu nie spotkali, nie stać by mnie było tutaj na przyjazd. Bardzo dużo gier, prostych, ale też bardziej skomplikowanych. Niekiedy zdarzają się gry, które trwają dłużej niż gry retailowe. No i oczywiście można wszystkie, absolutnie wszystkie gry arcade wypróbować w wersji demo, co mnie bardzo cieszy, ponieważ jak wiecie, nie za bardzo znam się na grach i chciałbym przez nie wszystkie zobaczyć, jak wyglądają i zdecydować, czy chcę je zakupić. No i największe hity twojego dzieciństwa, być może mojego dzieciństwa oczywiście jak najbardziej. Dużo gier.
Byłeś jednym z tych miśków, co tam przesiadywał w salonach arcade i tych małych, biednych graczy naciągał na kredyty.
Miałem taki żeton na nitce, który wrzucałem i wyskakiwał, także cały dzień przesiadywałem dokładnie na automatach.
Okej, poprosimy następny slajd. Gry na żądanie, czyli przede wszystkim wygoda. Ktoś, kto lubi mieć wszystkie oczywiście retailowe gry na półeczce, to jak nie chce mu się schylać po tą półkę i wymieniać te gry w czytniku, to tutaj rachciach, jedno kliknięcie, dwa, ściąga na dysk twardy. Niesamowita wygoda. No i w sumie można powiedzieć o tym, że to tak naprawdę tyle, no bo gry nie różnią się w żaden sposób od tych dostępnych na sklepowych półkach.
No a Hubert przed chwilą przedstawił wam to, co będzie robił, kiedy Xbox będzie live w Polsce, czyli wszystkie zakupione gry na półce, że jest leniem, nie będzie chciał mu się wstawać, więc wszystkie te gry z półki kupi jeszcze raz na Games on Demand i będzie mógł grać bez ruszania się właściwie przez cały dzień chyba, nie? Tylko może siku pójdzie zrobić.
Tak, no to już tylko będę siedział a w robocie będę zdalnie pracował z domu tylko. Konto Silver, podstawowa subskrypcja, którą ma każdy z nas na samym początku. Podstawowe funkcjonalności, czyli korzystanie z rynku Xbox Live, Xbox Live Arcade, gier na żądanie. To oczywiście w momencie, w którym ma Microsoft Points na swoim koncie.
No i rozmowy z graczami za pomocą zestawu słuchawkowego. To takie zostawianie wiadomości na sekretarce trochę.
Trochę tak. Konto Gold, czyli to, co gracze lubią najbardziej, możliwość grania online ze swoimi znajomymi.
Każdy posiadający konto Gold może poczuć się jak murzyn z wielkim złotym łańcuchem na szyi. Jest najlepszy na dzielnicy.
Rozumiem, że mówisz o sobie, ale <laughs> okej. Akurat mieszkamy na...
Mój awatar ma złoty łańcuch generalnie.
Tak, tak. Słuchajcie, no i Microsoft Points, czyli
To, co najbardziej kochamy.
tak, kochamy wydawać na te wszystkie dodatki, na te wszystkie gry ze strefy Xbox Live Arcade. No i oczywiście nabywamy je albo za pomocą karty kredytowej, ale Krooger, rozumiem, że to nie dla ciebie opcja, bo zbankrutujesz bardzo szybko.
Już mam gdzieś zarejestrowaną kartę kredytową i to wystarczy. Ja to jeszcze wspomnę, że Jeszcze odnośnie poprzedniego slajdu i konta Gold, tutaj Microsoft Pointsy. Bardzo dużo rzeczy jest dostępnych również czasami w promocji i dla użytkowników Gold, co jest oczywiście złotem, ale też dla normalnych użytkowników.
Tak. Deal of the week, tak zwany.
Deal of the Week to jest coś, co codziennie niczym gazetę przeglądam na stronach, co mogę zanabyć w tym tygodniu.
No i dobra wiadomość, czyli Xbox.com i pełna integracja. Słuchajcie, ja, że tak powiem, zdarzyło mi się parę razy, że rano w pracy, wiedząc, że wychodzi właśnie jakiś dodatek, na przykład do GTA, korzystając z przeglądarki Xbox.com, logując się, dodając do kolejki, kupując dodatek, dodając go do kolejki. Później następnie wystarczy jeden telefon do dziewczyny, która w domu właśnie jeszcze nie wyszła, kochanie, włącz konsolę, GTA się ściąga, przychodzisz do domu o 16 z pracy, Krooger i co?
No i jest obiad.
Słuchajcie, teraz wiecie.
A teraz widzimy Karola Strasburgera, który robi tak tam z tyłu.
Tak. Ale teraz już wiecie, dlaczego Krooger tak wygląda.